Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Ojciec i syn. Relacja między ojcem i synem, całkowite oddanie, ale Bóg chce się objawić, chce, żebyśmy Go poznali, żebyśmy uwierzyli, że On jest, ale nie tylko, żebyśmy poznali Jego miłość, doświadczyli Jego miłości. On się objawia nie teoretycznie, nie poprzez jakieś sformułowania, chociaż one też są, jakieś, powiedzmy, dogmat o Trójcy Świętej, ale On się nam objawia jako miłosierny Ojciec, jako Syn Boży, który narodził się w Betlejem, Jezus, który umarł na krzyżu za nas, zbawił nas. Jako Duch Święty, Duch Pocieszyciel, Duch Paraklet, Duch Prawdy, który objawi nam. On jest i działa w Kościele. I ukazuje nam, ale nie wszystko znieść możemy, dlatego to objawienie dokonuje się stopniowo. I ono w naszym życiu, to tak jak małe dzieci, gdy chodzą na religię, to dowiadują się pewne rzeczy, obrazki malują i pewne sformułowania, ale potem ta religia, ta lekcja jest głębsza, bardziej, bardziej, aż w końcu przychodzą do mnie studenci i mówią, potrzebujemy pogłębienia życia duchowego. Właśnie, pogłębienie życia duchowego to jest po prostu wejście głębiej, wsłuchanie się. Pan mówi do nas i Duch Święty nam tak, abyśmy potrafili znieść, bo nie wszystko potrafimy znieść. Nieraz nawet w naszym życiu, nieraz są jakieś rzeczy, które ktoś nam powie i trudno to znieść, potem spać nie możemy, męczymy się z tym po prostu. Są pewne sytuacje, które po prostu nas powalają, mogą powalić. Pan Bóg